Cześć, dzisiaj porozmawiamy o dosyć znanym serwerze mcstyles. Jak wiemy, jest to on wyłączony, ale dlaczego? Z tego co wiemy, to administrator został okradziony przez kolegów z administracji. Ale jak to się zaczęło? I teraz wam powiem to jak przez samego właściciela. Cześć, jestem starym właścicielem mcstyles. Stworzyłem serwer w wieku czternastu lat i sam nie miałem konta w banku, dlatego mój kolega miał kupioną domenę, domenę, a ja mu płaciłem miesięcznie na początek. Na początku było mało osób, jak od jednego do trzydziestu widzów, lecz jak zacząłem promować go na TikToku, to strasznie się wybił i ludzi było około od osiemdziesięciu do trzystu osób. Potem stworzyłem duelsy i był to strzał w dziesiątkę, bo nagle doszło sześćset osób. Jednak nadal nie było sklepu serwergo-, serwerowego i kasy było cały czas mało. I jak wiemy, w dwa tysiące dwudziestym roku utworzyłem sam serwer, le-, lecz, lecz jednak dwudziestego czwartego grudnia zatrudniłem nowego moderatora i moim, i moim koledzy się wkurzyli i zbanowali wszystkich ludzi na Discordzie, a było ich ponad pięć tysięcy, a zostało tylko jeden, czyli ja, bo właściciela nie dało się zbanować. Na serwerze owszem nie było nikogo, dlatego w dwa tysiące dwudziestym czwartym ustawiłem przerwę techniczną, bo serwer nie działał, bo kolega, który miał kupioną tą domenę, nie chciał mi jej zapisać. I niedawno się g-, gra skończyła. I w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwudziestego szóstego odzyskałem, lecz niestety nie mogłem nadal prowadzić serwera, bo, bo nie miałem kasy. Dlatego napisałem, że sprzedaję serwer i serwer Discord i niestety raczej przeze mnie już serwer się skończył. I było to wypowiedź starego właściciela mcstyles. W-, wiemy, że już raczej on nie zrobi swojego serwera, lecz miejmy nadzieję, że da radę i może dostaniemy od niego nowy serwer, może pod podobną nazwą, może inną. No, miejmy nadzieję, że, że sprzeda się to w dobre ręce, sam serwer, i będzie się dalej fajnie grało, a mam nadzieję, że właściciel sam powsta-, przez niego powstanie kolejny kanał.
I jak wiemy, to już wszystko o mcstyles. W, w, napisz, napisz w komentarzu znicz dla niego, żeby stało mu się miło. A ja przypnę wam serduszko. Zapraszam na mój film e, z Igrzysk Śmierci, bo wystąpiłem na Igrzyskach Śmierci, a jak się skończyło, to sam zobacz. I owszem, zapraszam też na mój odcinek Valoranta, że mu to był pierwszy w sumie odcinek Valoranta i pierwszy raz zacząłem w niego grać. Dlatego widzimy się też na moich innych odcinkach. Nara.